Dzień dobry. Dzisiaj chciałam przybliżyć Państwu temat rozwoju dziecka w wieku przedszkolnym. Omówię tylko niektóre zagadnienia, ponieważ rozwój dziecka przebiega na tak wielu płaszczyznach, że zdecydowałam się na wybór tylko kilku tematów. Zapraszam. Okres przedszkolny jest często okresem pierwszej zmiany otoczenia. Kiedy dziecko idzie do przedszkola, znajduje się w sytuacji inaczej zorganizowanej fizycznie i społecznie. Okazuje się nagle, że nie radzi sobie samodzielnie z tym, z czym sprawnie radziło sobie w domu. Mogą Państwo usłyszeć na przykład informację, że dziecko nie potrafi umyć samo rąk. Z czym to się może wiązać? Dziecko ma trudności z opanowaniem tego, że znajduje się w innej przestrzeni. Jest ona właśnie inaczej zorganizowana, czyli na przykład zlew może być węższy, może jest na innej wysokości i dziecko potrzebuje krótkiego treningu, czyli tak naprawdę wdrożenia się, aby nauczyć się ponownie myć sprawnie ręce, na przykład nie rozlewając wody dookoła. Może być tak, że mydło jest na przykład w kostce, a Państwo mają w płynie w domu i to też powoduje pewną trudność, co jest zupełnie naturalne. Następnie, z drugiej strony, może to być właśnie dla dziecka trudne. Może to być dodatkowym źródłem stresu, czyli ma szansę rozwoju, ale jest to też stresujące. Dlatego musi nauczyć się dostosowywać do zmieniających się warunków. Jest to idealny trening do tego, aby w życiu potrafiło się dostosowywać do różnych zmian, czyli dostosowywać się do otoczenia. To, co dziecko również może zaskoczyć, to jest to, że w przedszkolu będą obowiązywały inne nakazy i zakazy. Czy dziecko nie dość, że znajduje się w nowej przestrzeni, to do tego musi dostosować się do nowych norm. Początkowo dziecko działa bardzo spontanicznie i ulega swoim pragnieniom, a także domaga się tego, co jest zakazane. Czyli w wieku na przykład 2 lat mamy owiany złą sławą bunt dwulatka. Dzieci w tym wieku pragną najbardziej oczywiście tego, czego nie znają, czyli to, co jest nowe i pobudza ich wyobraźnię. Odbierają nowe przedmioty, sytuacje przez pryzmat tego, co już same przeżyły. Może go przestraszyć na przykład kawałek materiału, ponieważ w przeszłości przestraszył go kot. Dziecko skojarzyło to, co widziało, z doświadczeniem, które wywołało silne emocje. W ten sposób widzi świat inaczej, który może odbiegać zupełnie od rzeczywistości.
Wspomnieliśmy już o silnych pragnieniach dziecka, jak i o wyobrażeniach fałszujących rzeczywistość. Ważnym aspektem jest też pamięć. Dzieci w tym wieku zazwyczaj pamiętają to, co wywołało w nich silne emocje. Nie są to pełne wspomnienia. Ta fragmentaryczność powoduje, że dziecko uzupełnia luki w pamięci, czyli wspomnienie nie jest pełne danego wydarzenia i tam, gdzie właśnie są luki, czyli czegoś nie pamięta, bardzo dobrze sprawdza się jego fantazja. I mogą Państwo na przykład zauważyć, że dziecko, opowiadając coś, nagle włącza elementy, które nie miały prawa się wydarzyć. I wtedy mówimy o tym, że dziecko uzupełniło swoje luki pamięci właśnie w jakiś inny sposób. Aby dziecko przeszło z działania spontanicznego, czyli z tego, o czym mówiliśmy, do reaktywnego, chodzi o działanie mniej impulsywne, czyli aby potrafiło z czasem opanować swoje zachowanie i emocje, musimy mu pokazać, jak to robić. Dlatego tak ważna jest nasza rola, rola opiekunów, rodziców, aby modelować pewne zachowania, ponieważ dziecko jest znakomitym obserwatorem i możemy pokazać mu, jak sobie z pewnymi rzeczami radzić. Może być to dla nas też wspaniała okazja do rozwoju, ponieważ nie jesteśmy idealni, ale możemy być zmotywowani dzięki temu, aby czasami na przykład nauczyć się lepiej panować nad swoją złością. Chcemy, aby u dziecka wzrosła świadomość, także aby potrafiło poddać refleksji to, co widzi i czuje. I dopiero po tym, w jakiś tam sposób zareagować na daną sytuację. Brzmi to obiecująco, że dziecko dojdzie do momentu, kiedy przestanie być impulsywne i zacznie poddawać refleksji właśnie to, co widzi, czuje i dopiero po analizie będzie reagowało. Ale aby to osiągnąć, dziecko wymaga czasu, także nie możemy tego oczekiwać zbyt szybko. To jest naturalne, że dziecko musi dojrzeć i mieć czas na pewne rzeczy. Mówi się o tym, że około 7 roku życia powinno ono już umieć panować nad swoim zachowaniem, czyli na przykład jakby chciało zobaczyć piłkę kolegi, to nie podbiegnie do niego, nie wyrwie jej, tylko na przykład zapyta się, czy może ją zobaczyć, tak? Takie spontaniczne działanie jest charakterystyczne dla tych młodszych dzieci, które musimy pilnować, bo ono po prostu chce teraz natychmiast i musimy to zrobić. Znaczy ono chce to zrobić, czyli na przykład wyrwać tą piłkę z rąk, ale to starsze dziecko już będzie wiedziało, żeby jak skontrolować swoje emocje i też jak ją uzyskać w inny sposób, bardziej akceptowalny społecznie. Czyli dziecko z czasem będzie potrafiło odpowiedzieć na pytanie wewnętrzne, co bym chciał, co czuję.
To, co jest jeszcze ciekawe w tym okresie, to jest to, że początkowo dziecko dopasowuje wszelkie informacje, które uzyskuje, do swojego punktu widzenia. Czyli myśli, że wszyscy postrzegają świat dokładnie tak jak ono i zauważa tylko to, co pasuje do jego sposobu myślenia. Możemy to zauważyć na przykład podczas zabawy z dzieckiem. W wieku przedszkolnym możemy też zauważyć dociekliwość dzieci. Pytanie dlaczego potrafi być bardzo uciążliwe i wiemy to wszyscy ci, którzy już przeżyli wiek przedszkolny dziecka. Dlaczego ono tak dociekliwie dopytuje, co się wydarzyło, czasami mając wrażenie, że nie odpowiadamy dokładnie na to pytanie, o które mu chodzi, a ono nie potrafi sprecyzować, o co mu chodzi. Jest to spowodowane tym, że przedszkolak uważa, że wszystko ma swój cel i swoją przyczynę. Czy interesuje go inny punkt widzenia. Ostatnim etapem, który osiąga dziecko, jest ten, gdy zaczyna ono działać intuicyjnie, czyli jeszcze nie dokonuje logicznej analizy, ale już rozumie wiele zjawisk. I to możemy widzieć na przestrzeni właśnie wieku przedszkolnego. Następnie przechodzimy do rozwoju społecznego dziecka. Gdy dziecko zaczyna swoją przygodę w przedszkolu, jest często zafascynowane innymi dziećmi i ich zabawkami. Jeżeli nie miało ono wcześniej doświadczeń zabawy z dziećmi, może dochodzić do licznych konfliktów z rówieśnikami. Chęć posiadania pewnych rzeczy, zabawek, a także potrzeba realizacji własnych pragnień i nieliczenie się z emocjami innych osób jest bardzo charakterystyczne na początku właśnie tego wieku przedszkolnego, czyli gdy ono pojawia się w placówce. Kiedy to się zmienia? Gdy dziecko zobaczy, że jego zachowanie ma wpływ na emocje innych, a także na ich zachowanie, czyli na przykład jeżeli wyrywa zabawki innym dzieciom, to one nie chcą się z nim bawić, to już daje mu informację o tym, że musi coś zmienić. W domu często, gdy widzieliśmy jakieś nieprawidłowe, jakieś zachowanie, które nie jest akceptowalne, to my jako rodzice, opiekunowie wspieraliśmy go. Tutaj już dziecko musi radzić sobie samo, ponieważ o to też chodzi w rozwoju społecznym, czyli dziecko nauczyło się czegoś, wyniosło to z domu i idzie do przedszkola tak naprawdę sprawdzić swoją wiedzę i umiejętności, jeżeli chodzi o relacje z innymi. Oczywiście w razie potrzeby nauczyciel podejdzie i pomoże dziecku rozwiązać jakiś konflikt, ale może się ono samo nauczyć, dogadać jak dogadać się po prostu z innymi dziećmi, aby mieć satysfakcjonujące relacje i też fajną wspólną zabawę. Jest to również czas nawiązywania więzi z przyjaciółmi, jak i posiadanie wrogów. Oczywiście te przyjaźnie są tymczasowe, czyli muszą Państwo być bardzo na bieżąco, ponieważ będzie raz ulubioną koleżanką Zosia, a zaraz może być to Ania, nie będą bawiły się z Krysią, a za chwilę może to też być inna osoba. Jest to okres intensywnych zmian właśnie w sferze społecznej, ale teraz też pytanie, co się dzieje z emocjami. W tym wieku dziecko potrafi się dzielić emocjami z innymi, z czasem potrafi o nich opowiedzieć, potrafi powiedzieć, co czuje, a także poddać te emocje refleksji. W wieku około 5-6 lat potrafi już częściej panować nad silnymi emocjami, czyli na przykład właśnie nad wybuchem złości, czy udawać, że nie czuje negatywnych emocji w związku z konkretną sytuacją. Czyli będziemy widzieli oczywiście po dziecku, że jest coś nie tak, ale będzie się ono na przykład uśmiechało z powodu tego, że albo nie będzie chciało sprawić komuś przykrości, albo na przykład nie będzie wiedziało, jak zareagować. Teraz chciałabym przejść do moralności. W wieku przedszkolnym myślenie moralne jest bardzo egocentryczne, tak? Czyli to jest to, o czym wcześniej mówiłam, czy dziecko postrzega świat ze swojej perspektywy, tak? I jest głównie skoncentrowane na sobie. Czy dziecko nie potrafi też dostrzegać wszystkich aspektów składających się na daną sytuację? Czyli mogli Państwo zauważyć, że na przykład dziecko postrzega głównie cechy fizyczne popełnionych czynów, czyli tak może być ze zrobieniem na przykład dziury w spodniach. Dziecko będzie uważało, że jeżeli jest mała dziura, no to właściwie nic się nie stało, ale jak jest wielka dziura, no to jest wielka wina i będzie na pewno bardzo duża kara. Oczywiście nie uwzględni nam okoliczności czy intencji, czyli czy się przewróciło i przez przypadek zrobiło tą dziurę, czy na przykład już będąc w odpowiednim wieku miało możliwość korzystania z nożyczek dla dzieci i z zainteresowaniem zaczęło wycinać dziury w spodniach. To, że dzieci nie uwzględniają intencji, jest również widoczne w sytuacji kontaktu z rówieśnikami, czyli przypadkowe zderzenie podczas zabawy, czy podpchnięcie, czy może ktoś akurat przychodził, stracił równowagę i dotknął dziecko, może być rozumiane jako działanie celowe. I dziecko będzie domagało się, aby winowajca poniósł srogą karę. Czyli jeżeli mamy jakieś wprowadzone zasady w przedszkolu, to dziecko będzie się domagało, żeby na przykład Kolega, koleżanka dostali, nie wiem, złą naklejkę na przykład, tak? Która jest jakąś formą kary. I po prostu, żeby odczuł nieprzyjemne konsekwencje, może żeby dostał reprymendę. Też to, co możemy zauważyć, co jest specyficzne w tym okresie, to to, że dziecko przestrzega, aby wszelkie reguły, zasady, które dotyczą całej grupy, głównie były przestrzegane w kontekście innych osób, ale jeżeli chodzi o nich samych, no to możemy zrobić pewne wyjątki, tak? Tak właśnie myśli dziecko. Czyli jeżeli kolega przyniesie zabawki, a mówimy o tym, że jeżeli ktoś coś przyniesie, to się tym dzieli i albo chociaż pokazuje innym dzieciom, no to oczywiście dziecko będzie dążyło do tego, żeby tego przestrzegać, bo jest bardzo zainteresowane tym, co jest właśnie w posiadaniu drugiej osoby. Ale jeżeli ono przyniesie tą zabawkę, to może wcale to nie być takie oczywiste i dziecko wcale może nie <laughs> uważać, że musi dzielić się zabawką, no bo w sumie już nie do końca uważa, że te zasady trzeba przestrzegać. To, co jest najważniejsze w rozwoju myślenia moralnego i co w nim bierze udział, to właśnie zawstydzenie i lęk przed ewentualną karą czy tymi konsekwencjami <laughs> nieprzyjemnymi. Dziecko w tym wieku stara się stosować do norm i zasad, aby właśnie uniknąć kary czy konsekwencji. Czyli mówimy tutaj na przykład, nie wiem, zakaz słodyczy, tak, albo złość rodzica jest już wystarczającym powodem do tego, aby stosować się do zasad. Oczywiście to się zmieni z czasem, ale aktualnie jest raczej dziecko nastawione na to, żeby dostosowywać się do rodzica. Z czasem dziecko zrozumie, że obowiązujące normy społeczne są rodzajem umowy, ponieważ aktualnie będzie myślało o tym, że to jest coś narzuconego właśnie przez autorytet i jest absolutnie trzeba tego przestrzegać. Z czasem zrozumie, że to jest pewien rodzaj właśnie umowy z ludźmi, aby zachować porządek społeczny i regulować relacje między ludźmi. Ale stwierdzi też z czasem, że nie do końca musi tego przestrzegać albo będzie próbowało w jakiś inny sposób uzyskać to, czego chce właśnie poprzez robienie tego tak, aby na przykład nie było zauważone, tak? Także, ale to już w późniejszym okresie. Także ten początek, jak już dziecko zaczyna panować bardziej nad swoimi emocjami, powoduje też to, że się bardziej stosuje do zasad.